Witajcie! Chciałem Was zaprosić serdecznie na, e, nasz kolejową, na naszą kolejową sekcję Discorda, na której znajdziecie różne ciekawe rzeczy. Każdy znajdzie coś dla siebie. Kolejarz, Mikol, osoba postronna. Dla każdego coś dobrego. W dalszej części filmu chciałem Wam e, przedstawić, jak krok po kroku e, dostać się do głębin naszego serwera, tak aby w przyszłości nie było e, znaków zapytania, dlaczego widzicie tylko część powitalną, a nie widzicie nic, nic więcej. Także serdecznie zapraszam do dalszej części filmu. Pozdrawiam, cześć. Po wejściu w link z zaproszeniem klikamy niebieski przycisk dołącz do kolejowej sekcji Discorda. Trafiamy na kanał wejście i czytamy wprowadzenie. Na początku najważniejszy jest ten fragment. Mówi on, że to co widać to tylko przedsionek serwera. Aby zobaczyć całość, trzeba kliknąć zielony przycisk na samym dole. Gdy wszystko jest ok, to zobaczysz pozostałe kanały. Najwięcej dzieje się na czat ogólny, ale są też inne sekcje, takie jak Zapytaj specjalisty, kolejowy YouTube, kanały dodatkowe i wiele więcej. Serwer pozwala na spersonalizowanie swojego profilu przez wybranie swoich zainteresowań. Przyciski działają tak, że pierwsze kliknięcie dodaje rolę, drugie je usuwa. Wskazanie przedziału wiekowego jest nieobowiązkowe, ale bez tego nie zobaczysz pewnych ukrytych kanałów. Na tym kanale możesz, ale nie musisz wskazać, gdzie najczęściej jesteś. Jeśli uczysz się w technikum kolejowym, to możesz wskazać profil, na jakim się uczysz. Kanał pojawi się, jeśli określisz swój wiek na szkoła średnia. Jeśli pracujesz lub pracowałeś, pracowałaś na kolei, to możesz się ujawnić. W tym celu ustaw swój wiek na więcej niż szkoła średnia, a pojawi się kanał Mój Zawód. Na Discordzie możesz wskazać, o jakich nowościach chcesz być pingowany. Wybór można w każdej chwili zmienić i co jakiś czas pojawia się nowy pomysł. Na serwerze jest spora aktywność, więc powiadomienia o nowych wiadomościach mogą być uciążliwe, ale da się je wyłączyć. Prawym przyciskiem myszy kliknij na ikonę serwera. Otworzy się menu. Pierwszą opcją jest oznaczenie wszystkich kanałów jako przeczytane. Druga pozwala na zapraszanie znajomych na serwer. Trzecia daje możliwość czasowego wyciszenia serwera, ale najważniejsza jest czwarta. Najlepiej jest zaznaczyć tylko wzmianki i odznaczyć powiadomienia push na telefonie. Pozostałe opcje są już bardziej zaawansowane i najlepiej zostawić je jak są.
Na telefonie wygląda to trochę inaczej. Tak jak poprzednio, klikamy dołącz i pierwsze co widzisz to kanał wejście. Przyciski działają tak samo, więc wystarczy kliknąć ten zielony. Wiadomość dodano rolę pasażer powiadomi Cię o powodzeniu. Powiadomienia wyłączamy w podobny sposób. Przytrzymaj palec na ikonce serwera, aż pojawi się menu. Kliknij powiadomienia i w ustawieniach powiadomień zaznacz tylko wzmianki. Ustawienia zapiszą się same. I to by było tyle z naszego poradnika, który miał Wam pomóc w przejściu procesu rejestracji, abyście mogli całkowicie dojść do sedna naszego serwera. Ja z mojej strony serdecznie Wam dziękuję, że jesteście. Liczę na to, że stworzymy dosyć sporą, e, dosyć sporą liczbę, dosyć sporą społeczność. Dzięki serdecznie, hej!